Ósmy rządek. Tak wygląda. Zaczęłyśmy od zmniejszenia, dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Kratki pełne, jest ich chyba 8. Raz, <coughs> 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak jest, czyli 25 słupków obok siebie. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40. O, u mnie akurat wyszło równo 40 pustych kratek. No i teraz krateczka pusta, przepraszam, pełna oczywiście, podwójna pusta, czyli 5 oczek obok siebie wykonanych, no łańcuszek. Jedna krateczka pełna, czyli tutaj na tych pełnych pamiętamy dwa słupki na mostku, no i do końca wykonujemy 4 puste krateczki. Dziewiąty rządek. Na początek 4 kratki puste, jedna pełna, podwójna pusta, jedna pełna. I dalej tutaj chyba jest 39 pustych, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 9. Zgadza się, 39 pustych krateczek. Tu będziemy miały 10 pełnych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 31 słupków obok siebie. Krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. No i dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Dziesiąty rządek zaczynamy od powiększenia, to znaczy powiększam o jedną krateczkę, czyli 2 oczka na podłogę, 3 oczka na ścianę boczną, w sumie 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w czwarte oczko, wykonuję słupek, znowu nawijam nitkę i teraz w piąte oczko się wkłuwam i z tego piątego wykonuję nowy słupek. Tu sobie oczywiście ponawiam te dwie pełne krateczki, czyli tak naprawdę wykonuję 7 słupków obok siebie.
No i tutaj tą krateczkę sobie też wypełniam. O, oj, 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 coś nie tak poszło. Dobrze, no i teraz tak wygląda początek nowego rządku. Proszę bardzo, 10. rządek i mamy tutaj tak, powiększyłyśmy wspólnie, wykonałyśmy 4 pełne kratki, czyli 13 słupków obok siebie. Teraz kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 11. 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Jedna pusta. I znowu mamy 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Jedna pusta, jedna pełna. Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 9, czyli 39 pustych krateczek tutaj jest u mnie akurat. I co dalej? Dwie krateczki pełne, ale wykonane właśnie na tym długim mostku, więc na długim mostku muszę wykonać 5 słupków obok siebie. No i oczywiście tutaj te słupki boczne też wykonuję. W sumie mam w grupie 7 słupków. No i dalej 5 krateczek pustych. I to jest cały 10. rządek. Można zrobić coś takiego, firanę górną, a tutaj sobie zmniejszyć o ten dystans i zrobić zazdrostkę jako komplet. Też fajnie by wyglądało. No i 11. rządek. Mamy tak. Krateczki puste od samej góry 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 5, 45. Pamiętamy, że tutaj zaczynamy od 5 oczek łańcuszka i dopiero robimy słupek. Ok, czyli mamy 45 pustych kratek, 2 pełne, 7 słupków, jedna pusta, 4 pełne, 13 słupków i na przemian pusta, pełna, pusta.
I znowu mamy 4 pełne, czyli 13 słupków. Dalej krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10 akurat, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, podwójna pusta, czyli 5 oczek łańcuszka nabrałam, na dole pominęłam 5 słupków, a wkłułam się w szósty i z szóstego wykonałam słupek. I teraz znowu dwie krateczki pełne, jedną już mam, natomiast tą drugą dorabiamy, więc tak jak poprzednio wkłuwamy się w podstawę ostatniego brzegowego słupka i wykonujemy słupek tak o, w ten sposób. Tak naprawdę muszę dorobić 3 słupki, już mam 2 i 3. Zaczynając kolejny rządek, 12, znowu zaczynam od powiększenia, czyli 2 oczka na podstawę, 3 oczka na słupek, w sumie 5. I znowu wkłuwam się w czwarty słupek najpierw, może nie słupek, w oczko, w czwarte oczko najpierw wykonując słupek, nawijam nitkę i teraz w piąte oczko i znowu wykonuję słupek. Te słupki dorobione z poprzedniego rządku ponawiam. Akurat tu były 3. O. I jeszcze jeden słupek sobie dorabiam i mam już dwie pełne krateczki. I teraz robię podwójnie pustą kratkę, czyli 5 oczek. 3, 4, 5, nawijam nitkę i zahaczam na mostku tym dużym. I znowu 5 oczek, bo znowu będzie podwójnie pusta. Nawijam nitkę, 3 słupki pomijam, wkłuwam w czwarty. O, proszę bardzo. I jeszcze tylko dwie krateczki pełne i brzeg już mam za sobą, więc to najtrudniejsze. A dalej to wiadomo już z górki, bo kwestia tylko pustych, pełnych krateczek, więc to nie jest nic trudnego, a efekt myślę, że będzie ekstra. O, 12 rządek i tutaj wspólnie sobie zaczęłyśmy dwie krateczki pełne brzegowe, czyli 7 słupków obok siebie, podwójna pusta, podwójna pusta, no i dwie pełne, czyli znowu 7 słupków. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 9 mamy tych krateczek pustych, 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Pusta, 3 pełne, pusta, 3 pełne, pusta, no i dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie.
Dalej już do końca mamy kratki puste. Przeliczę, ile ich jest. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 5. U mnie wyszło 45 pustych krateczek. No i mamy 13 rządek pracy. Na początek krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 44 puste kratki, przynajmniej u mnie tutaj w tej szerokości. O, nie, nie w szerokości, w wysokości firanki. No i dalej mam 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna krateczka pusta. I teraz mamy na przemian dwie pełne, pusta, dwie pełne, pusta, dwie pełne, pusta, no i dwie pełne znowu. O, taki fajny wzorek musi się ułożyć. Następnie wykonujemy kratki puste 2, 4, 6, 8, 9. I do końca już ponawiamy to, co było, czyli dwie pełne, podwójna pusta, podwójna pusta, no i dwie pełne. Natomiast kolejny rządek będę sobie zmniejszała o jedną krateczkę, czyli tak naprawdę wskakuję na czwarty słupek, o, i z tego czwartego słupka zaczynam nowy rządek. No i tak, mamy 14 rządek, zaczęłyśmy razem, zmniejszyłam o jedną krateczkę i mamy dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, podwójnie pustą, czyli z 5 oczek łańcuszka i później znowu dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie. I dalej mamy krateczki puste, jest ich 10, 2, 4, 6, 8, 10. I teraz mamy na przemian 3 pełne pusta, 3 pełne pusta, 3 pełne, czyli tu przy trzech pełnych robimy 10 słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta, dwie pełne. No i do końca już tylko kratki puste, więc łatwy motyw. I tych pustych mam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 5, 45 u mnie wyszło. Ale mówię, to jest umowne, bo jeżeli ktoś robi krótszą firaneczkę, to wiadomo, że nie sugeruje się tym, co ja tutaj dalej podaję, tylko pilnuję wzoru. No i 15 rządek. Zaczynamy z górnej części, ponawiamy sobie te wszystkie krateczki Puste, chyba było ich 48 albo 49. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 32, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 5, 45 jednak. Więc ponawiamy te wszystkie. Tutaj też ponawiamy dwie kratki pełne, jedną pustą. Natomiast dalej mamy raz, 2, 3, 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I teraz mamy na przemian pusta, pełna, pusta. No i znowu 4 kratki pełne, no czyli 13 słupków obok siebie. Dalej kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 11. No i 4 krateczki pełne. Pamiętamy, że tutaj na tym podwójnym mostku z 5 oczek robimy 5 słupków obok siebie. 4 kratki pełne to 13 słupków obok siebie. Ostatnie 3 słupki zostawiamy nieprzerobione. No i też kolejny rządek będziemy zmniejszały znowu o jedną krateczkę, czyli przejdziemy oczkami ścisłymi na czwarty słupek.